Hejka, tu Alex Blackrose i witam was wszystkich bardzo serdecznie w Królewskich Opowieściach Wieża Ciemności. Ostatnio nasz mąż został zamieniony w kamień, ojciec chrzestny naszej córki walczy z magicznym smokiem, a nasza córka zniknęła w niewyjaśnionych okolicznościach. Jesteśmy teraz w lochach niższych i udajemy się do skarbca.
I can't give you the hammer until you give me the scroll.
Okej. Dźwignia. Dobra. Idziemy troszeczkę do przodu. Jesus. Te animacje. O. Miejsca, w których brakuje elementów, są podświetlone. Ustaw trasę tak, by zadziałał cały mechanizm. W sensie... Mistrz mechanik. Dobra, dawaj swój.
Thank you, Your Highness.
Dobra, dawaj młot. Młot damy tobie.
Thank you, Your Highness.
Dawaj świnkę. Wracamy, oddajemy pana świnkę pani śwince.
Thank you, Your Highness.
Złota moneta. Poguzik miał złota moneta. Tu gdzieś coś. A, <laughs> smoczek przyjął zapłatę. A, tu jest to i gdzieś już to widzieliśmy. Wydaje mi się, że to było tutaj. Pik. Co to? Kryształ mocy. Coś tu jeszcze mogę. To całkiem proste. Mamy część nożyczek. Sala tronowa.
You must help me stop him.
Masz.
Jesus Christ.
Dark clouds are hanging all around the kingdom, my dear queen. You must be brave and confront this evil. I have to advise the council about this, but very soon I will come to help you in your pursuit. My lady, there is dark age upon us.
Co nie powiesz? Okej. Jakie szkatułki? <laughs> Sypialnia. Ogólnie to czuję się, jakbym grała w <laughs> Zaginione Księgi. Próbuję się skupić. Róża. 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 Ale wam powiem, że taki typ gry może nie zachwyca historią i w ogóle, ale przynajmniej przyjemnie się w niego gra i mimo że łamigłówki nie są najbardziej skomplikowane na świecie, to przynajmniej dają tą głupią satysfakcję, że się poklikało, że się rozwiązało, że się wszystko poznajdowało. Czym jest klucz pasowy? Nie wiem, co to było. Ale mamy linę. Okej. Możemy iść... Coś jeszcze w sypialni możemy zrobić. Aha, tu. Tak, mamy klucz. Kolejne jakieś bliżej nieokreślone kółko. Najniższe lochy. Tu coś było, no tak. I od razu mi się przypomina ta łamigłówka z tymi kółkami. Aha, muszę odciąć tą zasłonę. Jezus, oni tam walczą. A tam była korona, wróć. Korona.
Dobra. Trzeba to będzie ogarnąć. No dobrze, zaakceptuję to. Jakiś... Aha, łom. No łomem damy radę kamienie odsunąć chyba. Współpracuj ze mną, kobieto. Rozkryj kamienie we właściwej kolejności, aby odkryć, co zostało pod nimi ukryte. Jaki to ma sens? I wróciłam. Mamy drugą część liny. A po kiego mi lina? Coś tutaj. Już myślałam, że ucichło. Dziedziniec. Matko Przenajświętsza.
You won't come to the Dark Tower on time to save your child. Tomorrow at twilight, she's going to be mine forever.
Nie jest dla ciebie trochę za młoda? Rozmieść supły w taki sposób, by żadne liny się nie krzyżowały. A. Coś tam się udało. <laughs> A ja chcę ten miecz, no już chciałam powiedzieć. Dobra. Mam nadzieję, że zabierzemy ten klucz. Ha! Jeszcze coś tu? Coś się tam błyszczy i wydobędę to, gdy pozbędę się wody.
Dobra. Czyli na razie nie.
My lady, our town is under siege. I have to obey the order not to open the gate until the flag on the tower has been raised.
Jakiś kamyk. Brakuje części witraża. Czy mogę użyć... Nie. Chciałabym go czymś poprosić. Dobra. A tu są te zamazane, nie? Czy to było tu? Okej. Otwórz wzór widniejący na wisiorku. Pamiętaj, że zmieniając jeden rząd, zmieniasz też sąsiednie. Udało się jakoś. Okej. A to nam po jakiego? Mapo. Tu. Doniczka, serio. Widzę coś pod liśćmi. No to weź to! Serio, mam użyć amuletu ognia, żeby... Potrzebuję klucza w kształcie litery X. No, ta baba jest nie do wytrzymania. Przy bramie coś mogę zrobić.
Greetings, my lady.
A, to jest część witraża. Ale jeszcze sporo nam brakuje. Chomiki mają amulet ognia. Lepiej odwrócę ich uwagę z go, zanim sobie zrobią sobie krzywdę. Brakuje miliona rzeczy. Jak zawsze. Tu jest witraż. Może skrzydło mogę jej dać? Nie, ona chyba ręki potrzebuje. No. A tu nie. Ty wszystko masz? Coś jeszcze ci potrzeba? Ani drgnie. No dobrze.
Jeszcze w sumie jedna część. Na szczycie coś mogę zrobić. Tam jeszcze wyjść. Tam muszę wciągnąć szlak, aby wartownik przy bramie mnie przepuścił. Blokowane. O nie, klucz się złamał. Będę musiała sforsować te drzwi. No nie wydaje mi się. <laughs> Biedny lewek. Idź, fiołek. Ej, no co ty mi tutaj gadasz? No fiołka wyślij. Okej. A, bo to tak to wyglądało. Nieważne. Tu był wisiorek. Pewnie chomiki będą chciały błyszczący wisiorek. Chcecie? Nie, to nie to. Cholera. Cały mój plan poszedł do niczego. Czy ja mam użyć... Nie. A! Włączyłam menusy. I... Coś przy bramie. W takim razie. A! Kruki lecą na błyskotki. Może zrzuciłby ser, gdybym przyciągnęła jego wzrok czymś lśniącym. Masz wisiora. Dawaj sera. Mój ser. Czemu chomiki dostaną ser? Dobra. Ale to takie same było przy tej pani. O. Mam lizaka. To może pani chomikowa teraz łaskawie mi odda to, co do mnie należy. Da mi lizaczka. No. Idziej. Dawaj mi ogień. I co mam teraz zrobić? Coś na szczycie wieży. Brakuje ręki. Miałaś forsować te drzwi, nie... Żeby życie tak pięknie wyglądało.
Ja ogólnie uwielbiam, że oni jak używają sowy, to jest ten taki wisiorkowy, co się kiedyś nosiło. Pokonać smoka, wywiewia mi go. To nawet to woda była? Co to było? Pięknie. Pokonaliśmy smoka na jednego hita, czego nawet nasz własny ojciec naszej córki, znaczy ojciec chrzestny naszej córki nie był w stanie tego zrobić. A należy do potężnej rady czarowników. My to jesteśmy. Baby, a nie takie hopy. Puścisz mnie? A. Co chcesz?
My queen, the dragon has set fire to the town. We need help to put out the fire.
Cholera, wszystkie moje glify się skończyły. Szkło. Szkło dajmy tutaj. Zapamiętaj, jak rozmieszczone są klejnoty, a następnie otwórz ich układ, wstawiając je na właściwe miejsca. Cudnie. Dawaj kijaszka. Po co mi kij? Pręt, przepraszam. Pręt. Coś tutaj. Ciebie? Ja sobie, jak oni mi... To jest to, że oni powiedzą pręt, to ja sobie wyobrażam taki, nie wiem, metrowy kawał metalu, nie? I po co mi połączyć metrowy kawał metalu z małą skrzyneczką, w której się zaciął zamek. No ale ta gra to ta gra i to trzeba... Muszę się przestawić z myśleniem na klikajdło. Dobra. Ale próbą ugaszenia pożaru zajmiemy się następnym razem. Dzisiaj pocisnęliśmy trochę do przodu. Pokonaliśmy smoka ogólnie, bo my jesteśmy bad girle i w ogóle. Jesteśmy potężne i wystarczy nam jeden glif, żeby pokonać przeciwnika potężnego czarodzieja. No, ale mam nadzieję, że wam się podobało. No i że usłyszymy się w następnym odcineczku Królewskich Opowieści. Trzymajcie się, pa pa!